Wybacz, ale denerwuję się z sesją dla magazynu Z braku czasu muszę się malować między lekcjami I siedzę z kosmetykami w bufecie Obłęd Nie chciałam cię niepokoić, ale denerwuję się Bo nie mam żadnych wiadomości od chłopaków Teraz nie mogę, jestem zajęta Stało się coś złego? Powiem ci. Pamiętasz jak poszłaś do pokoju po kosmetyczkę? Tak. Wtedy Alan powiedział, że chce ze mną pogadać. Alan Ale nie w szkole. to No no. Zgodziłaś się? Nie. Ale wyznał, że o tobie. I to mnie zainteresowało. O co mu chodziło? Uspokój się. Przykro mi to powiedzieć, ale nie chciał mieć z tobą nic wspólnego. I nie wiedział, jak się ciebie pozbyć. Wiedziałam. Przywykłam, że wszyscy mnie odpychają. Przestań. On nie jest z tego wart. Tego kwiata półświata. Dla ciebie. Powiedział, że mnie lubi i zaprosił mnie na dyskotekę. Oczywiście poszłaś. Wcale nie. Wróciłam do domu i myślałam, że świetnie się bawisz z Chrisem. Dobre sobie. Z tym kretynem do niczego nie doszło. Przykro mi. Nie bądź smutna. Przestań celi. Przysięgam, że nie chcę płakać. Nie wiem dlaczego tak się dzieje. Przywykłam, że świat mnie odtrąca. Daj spokój. Dzień dobry. Długopis. Oktawio? Zaraz przyjdę. Ja? Ty jesteś Oktawio. We własnej osobie. Czekałam na ciebie. Chcę cię zaprosić na lunch. Właściwie to. Nie wstydź się. Spokojnie. Nie ugryzę cię. Milczenie oznacza zgodę? Jestem trochę zajęty. Przepraszam. Witaj, Almusiu. Muszę z Panem pilnie pomówić. Ma Pan chwilkę? Może po południu? Będę czekał w gabinecie. Państwo wybaczą nic. Najpierw praca. Wy Widzę. Wybacz. Almo. Witaj. Miło cię widzieć. Guillermo się wyprowadził. Świetna OBC. wiadomość. Daj spokój. Co słychać? W porządku. Siedzę sobie w mieszkanku z kotkami. Nie czujesz się samotna? Nie, przyzwyczaiłam się Tęsknisz za mną? Nie jestem małą dziewczynką Zawsze mieszkałam sama Nie Wcale nie Czemu mnie zamknąłeś, Draniu? Powinieneś być burmistrzem, nie porywaczem Przestań. Wyjdźcie. Tak jest. Na moim stanowisku muszę unikać skandali, więc się opanuj. Nie robię skandalu. Chcę tylko zobaczyć Diego. Proszę, nie wytrzymam dłużej. Straciłaś prawo opieki nad synem. Tak, ale jestem jego matką. Z mrocznymi tajemnicami Lepiej by o nich nie słyszał Ale ja ostrzegam Jeśli będziesz szukać Diego Powiem mu, co z ciebie za matka Pamiętasz swoich kochanków z klubu? I podłag Zarezerwować ci lot do Londynu? Jutro na szóstą rano? 6 rano? Jak mogłem zgubić skarpetkę? No właśnie. Gdybym był skarpetką, przestań. Za te prace domowe, Anita oskubała nas z całej kasy. Matma była droga, bo na dzisiaj. Ale mamy zbanie literaturę. Rewelacja. Pewnie. Witam. Siadajcie. Na początek gratuluję Bustamante, Lopezowi i Gojkolea pracy z literatury klasycznej. Dzięki. Nie przesadzajmy. Chciałabym, żeby wszyscy je poznali. Uczcie się. Brawo. Dokładnie o to chodzi. Uczcie się. Jasne. Tak. Zapraszam na środek. Opowiesz nam, o czym pisałeś. Teraz? A kiedy? Przestań, tato. Jesteśmy w Paryżu i trzymasz mnie pod kluczem. Chcę wyjść, proszę. To nie wakacje. Wiem. Możesz wychodzić tylko ze mną. A teraz mam dużo pracy. Przynajmniej pozwól mi iść do sklepu, błagam. Nie przyjechałaś tu na zakupy. Mówiłem, że możesz wyjść tylko ze mną. Ale ty ciągle siedzisz w pokoju. Słyszałam, że dziś będzie super pokaz mody. Chcę iść z tobą. Tak? Wiem o jakim pokazie mówisz. Pójdę na niego, ale ty zostaniesz. Tato, źle się czuję. Nie rób mi tego, bo się rozchoruję. Muszę iść. Nie wytrzymam dłużej. Tato, pozwól mi. Uspokój się. Wiem, że to nie w porządku, ale powinnaś pomyśleć o tym, zanim mnie okłamałaś i zaśpiewałaś z zespołem. Proszę. To też było nie w porządku. Ale to jest bardziej. Pedro? Tak? Wychodzę. Ona zostaje. Proszę, puść tatusia. Zostaw mnie. Uspokój się. Niech on mnie zabierze. To niemożliwe.